Zapraszamy w niedzielę 1 grudnia na godzinę 17 do Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu na koncert Roksany Vikaluk. Artystka mieszka i tworzy na Ukrainie, skąd pochodzi, oraz w Polsce i w Niemczech. Roksana Vikaluk jest aktorką, obecnie występuje w Teatrze Polskim we Wrocławiu, w spektaklu Księgi Schulza, ale przede wszystkim śpiewa i to śpiewa w 10 językach. Gra przy tym na fortepianie, na instrumentach elektronicznych i na bębnach, komponuje, aranżuje, zajmuje się również działalnością pedagogiczną. My usłyszymy Roksanę Vikaluk w programie zatytułowanym Ja przez Ja, który oparty jest na autorskich opracowaniach muzycznych poezji twórców ukraińskich, polskich, żydowskich oraz tradycyjnych pieśni ukraińskich, krymsko-tatarskich, jidysz i hebrajskich.
Рої летять попід очі
Zapraszamy na koncert tej niezwykłej artystki 1 grudnia, godzina 17, Sala Studio Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu. Wstęp oczywiście jak na każdą imprezę Łyżki Mleka wolny, a wejściówki możecie już odbierać w kasie Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu.
а потім чоло, а потім орляток повне село. Мені твоє яблуко тінь золота скотилося в серце і дивиться там. Мені твоє яблуко тінь золота скотилося в серце і дивиться там. І довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї. І довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї.